Bez wątpienia mogę powiedzieć, że moją największą geograficzną bolączką jest wymienienie każdego państwa świata po jego kształcie. W przeszłości powstały już dwa materiały właśnie na ten temat, jednakże za każdym razem ten wynik był naprawdę żałosny. Dlatego już po prawie przeszło trzech latach prowadzenia tego kanału postanowiłem podjąć rękawice jeszcze raz. I jeszcze raz przypominam, że powróciłem do streamowania Twitch T V MexHD, tam są rozgrywane mecze Polaków w Lidze Światowej, dostałem specjalne pozwolenie od GeoGuessera i oficjalną transmisję, także wpadajcie. Ale jak zawsze przed startem oficjalnego quizu zrobimy sobie rozgrzewkowy i w tym wypadku padło na mapę świata, z której usunięto czterdzieści losowych państw. Zobaczmy, jak pójdzie mi to wyzwanie. Pamiętajcie, że wszystkie quizy macie w opisie, zmierzcie się wraz ze mną i zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Odświeżamy F pięć, żeby nie było oszustw i lecimy. siedem minut to jest trochę czasu, ale ja postaram się może zrobić to szybciej, może krócej. Stany Zjednoczone i Kanada, więc bardzo duże państwa są pominięte. Ekwador tutaj również niezauważony. Tak samo jak... Ho-, yy, przepraszam, to jest... Ej, what? Nikaragua, tak? Nikaragua, okej, Jezu, pomyliło mi się w takim razie. Mamy tutaj e, kolejne części. No dobra, zróbmy sobie na razie te proste, bo na pewno nie widzę Portugalii tutaj, Hiszpania y, jest oczywiście, <laughs> ale Belgii nie ma. O, tutaj wybrakowali strasznie Europę z tego co widzę. Czy San Marino i Watykan? Nie, nie ma tutaj. Mm, Estonii na pewno nie widzę, nie widzę Macedonii, Kosowa, chociaż tak mogło być. Nie, tutaj <laughs> w tym wypadku nie ma żadnych niepoprawności politycznych, Bośni również nie ma. Czy coś jeszcze w państwach europejskich nie ma? No oczywiście Finlandia gdzieś tutaj zginęła, a to całkiem spore państwo. Szwajcaria również, okej. Chciałbym już mieć pewność, że nie muszę wracać do tego kontynentu, także spoko byłoby tutaj znaleźć wszystko. Nie wiem jak z tymi mikropaństwami. Liechtenstein jeszcze wpiszę, bo Luksemburg jest, Mołdawia, Malta, Malty nie ma, no właśnie, Cypr jest, więc to już będzie wszystko, jeżeli chodzi nawet o małe państwa. Dobra, najwyżej się cofniemy. Afryka, mm, Kamerun na pewno tutaj niewidoczny, Tanzania jest, Kenii nie ma, Senegal, Gwinea. Czy coś tutaj jeszcze powinno być? Chyba powinno być, ale teraz mi nie przychodzi do głowy co, więc lećmy na razie dalej. Tutaj jest Zambia, Mozambik i Lesotho.
E, nie, Eswatini jest na północy, tak, przepraszam. Eswat, Eswatini, dobra. Mamy Eswatini. Chyba coś jeszcze z Afryki będzie brakować. O Jezu, Australii nie ma, to całkiem duży kraj, więc sprawmy, żeby się pojawiła. Tak w ogóle, widzowie, serdecznie zapraszam na te streamy, przypominam, bo mam nowego kompa, już wreszcie wszystko działa jak należy. Także nie ma tutaj wtopy. Iraku za to nie widzę. Kirgistan. Kirgistan, tak, bo go też nie ma. Tadżykistan to jest, tak, Tadżykistan, okej. Na razie idzie poprawnie. Malediwy chyba są, ale jeszcze się upewnię. To jest yy, Singapur, bo słabo widać. Jest Singapur, jest Indo, jest Malezja, jest Tajwan. Yy, chyba Wietnamu nie ma, tam przez chwilę zobaczyłem. Tak, nie, nie, jest. Ale dobra, no Jemen yy, na pewno. Kat- nie, nie Katar, tylko Zjednoczone Emiraty Arabskie są. Okej, no i boję się, że większa ilość państw już będą te, wiecie, jakieś pokroju Saint Lucia, Saint Vincent, ale ja tego nie widzę. Nie wiem, czy tutaj są Bahamy. No właśnie, Bahamy yy, zabrakło. Okej, mamy trzy minuty trzydzieści sekund. Ciekawe, piszcie swoje e, wyniki w komentarzu, bo jest to mega, e, mega to jest interesujące, jak wy sobie radzicie mm, z takim quizem. Każdy ma też inny przykład, co jest po części fajne. Nie, no jest Brunei, bo jeszcze chciałem się upewnić. E, chyba jest Timor Wschodni. Tak, jest, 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 ale chciałem się upewnić właśnie, żeby już tutaj nie było. Ale nie wiem, czy jest w sumie... E, jak to? Republika Zielonego Przylądka, bo tak nie zauważyłem. Albo to są wyspy Świętego Tomasza? Nie. Też są. Kurde, bo tutaj... Nie no, są, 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 dobra. Co tutaj jeszcze przy Senegalu od południa? Cholipka, nie kojarzę kompletnie, co tutaj jeszcze powinno być. E, Jezu, Bangladeszu nie ma, okej. To jest właśnie najcięższe tutaj dostrzec te państwa, których brakuje. Tu już jest wszystko, tutaj... A nie, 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 przepraszam, tu nie ma Arme-, e, nie, Azerbejdżanu. Tak, Azerbejdżan był brakujący. Okej, teraz Albania! Uuu, ale byłaby wtopa. Dobrze, już tylko sześć państw. Tu jedno afrykańskie, którego nie widzę. Gwatemala jest, Belize. Tu już mamy połączenie. Chyba że Trinidadu by nie było, ale nie, no Trinidad tu jest. Więc, bo też Trinidad jest często tak zaliczany do Ameryki Południowej. Yy, Okej. No dobrze, chyba Mauritius jest. Tak. Djibouti. A jeszcze tutaj. Yy, Somalia! Bang! I czekajcie, a Erytrea? Nie, jest Erytrea. Okej, jest Erytrea. Huh. Malawi, Burundi. Tu to wszystko jest. Minuta trzydzieści, ale wynik jest całkiem niezły. Tutaj chodzi bardziej o to, że ja tych państw, no nie wiem, nie widzę na przykład, bo to są za małe. No Kiribati nie ma, Mikronezja, Tuvalu, Nauru. Nie lubię takiego strzelania, ale te państwa jest serio ciężko zobaczyć. Jeszcze wyspy Salomona. No, widzicie. No tutaj na pałkę idę, nie będę wam kłamał, ale no mówię, no to są bardzo słabo widoczne. Saint Kitts i Nevis, Saint Lucia, Dominika, Saint jeszcze może być Vincent, nie, Grenada? Nie, no dobra, czyli tutaj jeszcze muszę nie widzieć jakichś większych państw, co mnie cieszy, no. Jest Nowa Zelandia, no nie, Tonga, Samoa, jeszcze może być teoretycznie Mikronezja, no nie. Kiribati pisałem, więc spoko, już tutaj nie widzę jednego z Afryki. Brakuje dwóch państw, których nie potrafię zlokalizować, a czasu mam bardzo mało. Ciekawi mnie, czy wy to widzi, widzicie, widzowie. Na pewno są widzowie, którzy to widzą. Czy coś jeszcze z tej Afryki? No nie, no tutaj wygląda, jakby już wszystko pasowało. Co to cholipka może być? No nie, no tutaj już wszystko pasuje moim zdaniem. Gabon jest. Tak, wszystko pasuje, więc... Mm. No Komory chyba były i Seszele też. No, a, Seszele nie było! Okej. Dobra, to zapomniałem o tym. Dobrze, że sobie przypomniałem wpisując. No to czyli jedno afrykańskie i jedno, którego nigdzie nie potrafię zlokalizować, także mnie to ciekawi. No dobra, zakończmy. Ale i tak jestem całkowicie... Republika Zielonego Przylądka. Gwinea Bissau tu jest, Kamil. A. Nie, czekajcie, bo czy ja jestem teraz głupi? Bo właśnie kojarzyłem, że tutaj były wyspy Republika Zielonego Przylądka. To jest to samo, nie? Tak jest, moi drodzy, to jest Republika Zielonego Przylądka, czyli nie miałem jednego państwa. Nie wiem, czy ja to źle wpisałem, czy autor quizu tego nie uwzględnia, ale powinno być, także bęk. Tylko jednego nie widziałem Gwinea Bissau, więc jestem dumny z siebie. Okej, rozwinąłem sekcję komentarzy i widzę tutaj komentarz, a Capo Verde nie szło przetłumaczyć na polski, także nie jestem w tym sam. No i mamy to, widzowie, finałowego bossa. Czy przebije tamten rekord? Przyznam szczerze, że jakbym go nie przebił, to byłby naprawdę wstyd. szesnaście minut, także lecimy. Powodzonka dla was, jeżeli też robicie. Kanada tutaj oczywiście prosta. Japonia, tego kraju nie muszę przedstawiać. Grecja, Francja, bo widać wyspę Korsykę. Finlandia, tutaj jeszcze widać, zarysowana jest ta granica ze wschodniej strony z Rosją, oczywiście tutaj blisko jest Karelia.
Wielka Brytania tutaj będzie, nie ma innego wyjścia. Dania oczywiście, Bangladesz będzie, od wschodu Czatogram, Niemcy, Indonezja. W takim wydaniu naprawdę dziwne, ale Indonezja. Kuba oczywiście, pozdrawiam każdego Kubę, który ogląda ten odcinek. Rosja, Ukraina tutaj oczywiście, Estonia, Chorwacja będzie, Malta, Filipiny. No na razie bardzo proste są to kraje, to jest Wietnam. To jest Nowa Zelandia, tak, Nowa Zelandia. Okej, chciałem się upewnić. Norwegia, Chile, bardzo długie i ciągnące się. To jest Tajlandia jeszcze z południową częścią, między innymi Phuket się tam znajduje. Sorry, sprawdzałem, czy się nagrywa, nie bójcie się, nie ściągałem. To jest Portugalia. Korea Północna, bardzo charakterystyczna, jeszcze o wschodniej części granicząca z Rosją, Indie. To jest Erytrea i to już jest trochę większa wiedza, więc to, to możecie mieć problem z tym. To jest Laos, najbardziej zbombardowany kraj w historii świata. Uzbekistan, czyli tam pozostałość po dawnym Związku Radzieckim, Chiny. To myślę, że każdy zna Litwa, bo oczywiście jeszcze od południowego zachodu graniczymy my, ale również obwód kaliningradzki, Czechy, Turcja, Hiszpania, Islandia. I to jest charakterystyczne akurat, pomimo tego, że wygląda to zabawnie, ale jest charakterystyczne, bo zwróćcie uwagę, że to stąd wygląda trochę, jakbyście chcieli komuś założyć medal, więc to mi się kojarzy zawsze z Malediwami i to jest oczywiście właśnie kontur tego państwa. To jest niecodzienny, moi drodzy, kontur, ale zwróćcie uwagę, bo dla graczy GeoGuessera powinno być to łatwe. Mamy tutaj mainland i podzieloną wyspę Borneo pomiędzy Sarawak i Sabah, a tutaj jeszcze znajduje się Brunei, które w dalszej części musi również być. Malezja jest bardzo prosta. Austria, Panama tutaj, Kazachstan również. To te wszystkie kraje, które są w GeoGuessrze, myślę, że nie będą dla Was większym problemem. Azerbejdżan już może być, bo go nie ma w GeoGuessrze. Myślę, że gdyby wszystkie te kraje były w grze, to byście nie mieli z nimi żadnego problemu. No i propos. Propos kraju, który przed chwilą sprawił trochę problemów, bo to nie jest Capo Verde, tylko Republika Zielonego Przylądka. W sensie jest też Capo Verde, ale no wiadomo, że w polskim to jest Republika Zielonego Przylądka. Australia, bo jeszcze od południa, zobaczcie, jak ta, Tasmania się pręży, no ale Australia jest bardzo charakterystyczna. Tutaj Kongo, ważne, zwykłe Kongo, niedemokratyczna Republika Konga. Tak samo tutaj Bahamy, Mexico, Mexico to wie każdy, to jest Tadżykistan, czyli też pozostałość po Związku Radzieckim, Birma, czy jak to woli Myanmar obecnie, Szwajcaria, bardzo charakterystyczny europejski kraj, Stany, to nie ma o czym gadać. Argentyna też bardzo prosta, tutaj charakterystyczna ziemia ognista, również graczom GeoGuessera nie sprawi żadnego problemu. Pakistan, Komory? Czy to Seszele? Seszele, dobra, ale to, to jest już yy, właśnie czasami te, wygląda to jak Esy Floresy, Haiti. E, Kirgistan, również kraj, który jest w GeoGuessrze raczej prosty, Kostaryka, Korea Południowa, bo oczywiście od południa wyspa Jeju, Kolumbia, mm, oczywiście również bardzo charakterystyczny kraj. Czy to jest Malawi? To jest Malawi. Cypr, no to tutaj kształt państwa jest, moi drodzy, bardzo charakterystyczny. Jest to też jedno z licznych państw, które kształt swojego państwa ma we fladze. Cypr jest i jeszcze jedno takie państwo istnieje. Wiecie jakie? Nie no, będziecie wiedzieli jakie, bo zaraz będziemy je mijać. Jest to Kosowo, mam nadzieję, że widzieliście. Tajwan, Wenezuela, e, mm, a, e, Gotland, czyli oczywiście Szwecja. No, Belgia. Tutaj też kraj raczej prosty, mamy do czynienia z Ekwadorem. Tutaj jest charakterystyczna bardzo, charakterystyczny bardzo kształt, ale pamiętajcie, że tutaj są wyspy Galapagos, które należą również, słyną z kilku rzeczy, ale dla mnie przede wszystkim kojarzą się, mi przede wszystkim, nie jestem z Białegostoku, ani z Podlasia, mi przede wszystkim kojarzą się z Karolem Darwinem, który żył tam i tworzył między innymi. To jest Mozambik, oczywiście dawna kolonia portugalska, Izrael, Czarnogóra, raczej proste, Gambia jest to kraj całkowicie otoczony przez Senegal. To już nie jest prosty kraj, aczkolwiek widać tą zachodnią część, która jest charakterystyczna. Timor Wschodni jest to jeden z najmłodszych krajów, nie najmłodszy, ale zaraz wam powiem, który jest najmłodszy, gdy będziemy go mijać. Nepal. To jest fajny kraj, bo pamiętam go, zwróćcie uwagę. Tutaj mamy, składa się z trzech nazw. Saint, Kitts i Nevis. I patrzcie, jak łatwo można zapamiętać, bo to wygląda trochę, jakby tu był kotek, więc Saint, Kitts i Nevis. E, a oczywiście to jest Kitts, nie Cats, ale tak można sobie skojarzyć, więc tutaj Saint Kitts i Nevis, Brazylia, e, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Mołdawia również bardzo proste, Gwinea, mm, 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 Singapur. To są Komory, tak, to były Komory, e, tak, tak, to jest Antigua, Armenia, Senegal, Holandia, bardzo charakterystyczna, Kamerun, e, Kuwejt, tak? Kuwejt to był. To był Turkmenistan, Togo, Brunei, Somalia. E, jeszcze region wystaje północno-wschodni Ratanakiri, to jest oczywiście Kambodża, Luksemburg, bardzo charakterystyczny kraj w Europie, pomimo że jest mały, ale jest tak śmiesznie powyginany, to jest Demokratyczna Republika Konga, nie Kongo, ważne, żeby nie mylić, to jest Honduras, Łotwa, Peru, Bra- ee, żartuję, R P A oczywiście, Słowacja. Tutaj oczywiście wystaje ten cybelek, to musi być Afganistan, cybelek od wschodu, Serbia, Iran już widzę, więc wpiszę, jak będę zniżał na dół, to jest Fidżi, Irlandia oczywiście, Kosowo, Liban, tak, Liban to jest Papua Nowa Gwinea, Gabon oczywiście. Wow, zobaczcie, to, to jest najgorsze, bo zobaczcie, o to, to, to wygląda praktycznie tak samo, nie? Ale to chyba i tak były Wyspy Świętego Tomasza i Książęca, mi się wydaje. Tak, tak było. Republika Środkowoafrykańska, Białoruś, Mongolia oczywiście, Grenada, Grenada, Bośnia, Zambia, Mali, Bułgaria oczywiście, Liberia, Bahrajn, Boliwia, W K S, Wybrzeże Kości Słoniowej, Albania, kraj, który jest w GeoGuessrze, ten też oczywiście, Tunezja, Saint Lucia, to pamiętam, bo ten kraj wygląda prawie jak Tajwan. Także warto pamiętać, tutaj od północy miasto Flores, tutaj oczywiście Gwatemala z tego względu, jak Mada, Mada, Madagaskar, jak to Quebo śpiewał, Malawi nie jest to, to jest Gujana, tak. Benin, Benin, Słowenia, Słowenia, Samoa, a Oman to jest najnowszy kraj w GeoGuessrze, Paragwaj. Od południa jest Ghana, więc jest to Burkina Faso. To jest najmłodszy kraj świata, moi drodzy, powstały w dwa tysiące jedenastym roku Sudan Południowy, Angola, Namibia, to jest Liechtenstein, Belize oczywiście, który graniczy bodajże z, Quent-, z Quint-, z Quintana Roo w Meksyku, Rumunia, Nikaragua, Salwador, Salwador, to Węgry, Burundi tutaj będzie, Katar, Maroko, Mauretania, Syria, e, Gwinea, tylko Gwinea Bissau, warto pamiętać, e, to nie jest Liban, to jest Irak. To wygląda jak podróbka Senegalu z AliExpress, ale to oczywiście będzie Djibouti. Mm, Sudan, Mauritius, tak, Mauritius, to jest Eswatini. Gruzja w rzeczy samej będzie także... E... O, choroba. Co to jest teraz? A, Boże, bo tu kompletnie tak nie wygląda, moi drodzy. Dominikana. Po tym wyglądzie jest ciężko. Tutaj Santo Domingo, Santiago de los Caballeros, bardzo popularne dwa miasta dla graczy GeoGuessera. Tutaj mamy Andorę, mm, Rwanda, mm, Uganda, Jordania, Tanzania, też ciekawe miejsce, gdzie urodził się chociażby Freddie Mercury, Ghana, Dominika, Urugwaj to jest Kenia, Czad, Sri Lanka, Lesotho, od północy oczywiście stolica Maseru, Botswana, tutaj charakterystyczna od linijki i tutaj jest droga na Namibię, pamiętam ją z GeoGuessera, znam ją na pamięć.
Surinam. Teraz jest ciekawy kraj, bo jest to Egipt. Ten kraj ma w sobie o tak, taką ciekawostkę, że to, co tutaj widzimy, to półwysep Synaj i ten półwysep sprawia, że właśnie Egipt jest jedynym afrykańskim państwem, który ma jeszcze właśnie do czynienia z innym kontynentem, mianowicie z Azją. Pamiętajcie, że to jest półwysep Synaj, nie mylić z Syjamem, czyli dawną nazwą Tajlandii, więc jest to oczywiście Egipt, możecie sobie tak zapamiętać. Ja zawsze pamiętam, że bracia syjamscy, bo pochodzili z Tajlandii, tak, czyli z dawnego Syjamu. Nigeria tutaj oczywiście, państwo wiadomo jakie, to jest Trinidad, Trinidad jeszcze pamiętam, Sierra Leone będzie za nami. A, to jest wyspa Sokotra, więc to będzie Jemen. Tak jest, to będzie Jemen. Etiopia tutaj będzie... Będzie. To jest wyspa Bioko. Co ciekawe, na tej wyspie znajduje się stolica tego państwa. Jest to jedyny kraj w Afryce, w którym mówi się po hiszpańsku. I za czasów kolonizacji nazywał się Gwineą Hiszpańską, więc teraz jest to Gwinea Równikowa. Dobra, musiałem sobie tak pokrętną logiką do tego dojść. Mamy Butan, Wyspy Salomona. Tak jest. Eee, Zimbabwe. Zimbabwe chyba kiedyś wygrało Puchar Narodów Afryki, albo Zambia, już nie pamiętam. Macedonia. Północna oczywiście. To jest Arabia Saudyjska, Algieria, czyli największe państwo na kontynencie afrykańskim. Grenada? Nie. Nie, to jest chyba Saint Vincent i Grenadyny. To jest Libia. O, Monako, bardzo charakterystyczne państwo z najmniejszą na świecie linią brzegową. Też warto sobie zapamiętać. San Marino. To jest charakterystyczny wygląd Watykanu. Kiribati tutaj będzie. To jest akurat łatwe. Vanuatu z tego względu łatwe, bo to trochę wygląda jak literka V. Idzie to zapamiętać. To jest Tonga. To wygląda, jakby to była rozlana plama atramentu, ale to jest Nauru, Barbados. No nie, no to to wszystko <laughs> wygląda tak samo, przysięgam. Palau? Nie. Tuvalu. O, Tuvalu to było. Mikronezja. Wyspy Marshalla. Saint Kitts i Lucia było. Choroba. Ostatnie państwo. Saint Vincent i Grenadyny, a Grenada sama w końcu była już. Wszystkie te kraje wyglądają tak samo. Przysięgam, Kamil. Czy jest to szansa, żebyś zgadł? Nie mam tu żadnej podpowiedzi, widzowie, serio. Ja tak sobie patrzę w górę, w dół, bo zawsze się zastanawiam.
Saint jeszcze jakiś? Chyba nie, już był Saint Lucia, Saint Vincent, Saint Kitts i Nevis, Saint... Czy to jest w ogóle inny kontynent? Mikronezję pisałem. Kiribati pisałem. Tuvalu, Nauru, Tonga, Samoa. No kurczę, jednego zabraknie. No tak musi być, widzowie. Tak musi być, że nie dam rady zrobić wszystkich. Tak było pisane, ale jeszcze pomyślę, jak mogę. Ciekawe, czy ktoś z was wie. Serio, to jest takie... Te... Eee... Palau... A nie, Palau nie było! Jest, widzowie, wreszcie po trzech latach. Mamy to, mamy to. GeoMex zrobił każdy kraj świata, w sensie każdy kształt państwa świata. Moje najtrudniejsze z wyzwań, udało się, cieszę się. Fajnie, udało się, moi drodzy. Napiszcie, co po trzech latach GeoMex powinien już umieć i co powinienem zrobić na sto procent. Piszcie w komentarzu. Dzięki za dziś, do usłyszenia.